Cześć kochani, z tej strony oczywiście Klaudia Tarka, czyli Klatex i ruszamy w końcu z filmami z serii o promocji w Rossmannie. Nadchodzi promocja w Rossmannie minus 55%. W dzisiejszym filmie zdradzę Wam dokładne daty, kiedy będzie trwała, kiedy będzie ta standardowa dla wszystkich klubowiczów, a kiedy będzie ta promocja dla VIP-ów, także zostańcie do końca. Możliwe, że jesteście tutaj nowi i weszliście po raz pierwszy na mój kanał, widząc ten film o promocji w Rossmannie, dlatego jeśli tak jest, jeśli chcecie mieć dostarczaną dawkę informacji na temat promocji, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bądź może jeśli lubicie tematykę makijażową, beauty, modową, to również zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo właśnie taki content znajdziecie na moim kanale. Ja o Rossmannie nagrywam co roku, a w sumie to co pół roku, bo co pół roku jest ta ogromna promocja minus 55%, tak też robię teraz. Zaczniemy może od tego, że będzie to promocja już oficjalnie mówiąc minus 55% na kolorówkę i trzeba spełnić tylko jeden wymóg, żeby móc skorzystać z tej promocji. Wystarczy mieć kartę klubu Rossmanna, czyli być klubowiczem Rossmanna. Jak to zrobić? Bardzo prosta sprawa. Ja na ten temat nagrałam film w tamtym roku i możecie go sobie znaleźć na moim kanale. Jest on zatytułowany bodajże Jak założyć kartę klubu Rossmanna. Bardzo prosto go znajdziecie, także wystarczy wpisać, myślę, karta klubu Rossmanna Klatex i na pewno ten film Wam się pokaże. Tam krok po kroku pokazuję, jak założyć kartę, jak założyć konto, jak stać się klubowiczem i jak skorzystać z promocji. Z ogłoszeń parafialnych chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że nazywam się na Instagramie również Klatex. Jeśli macie Instagrama, wbijajcie również do mnie, obserwujcie koniecznie, często robię rozdania, bardzo często są to rozdania kosmetyczne. Ostatnio na przykład na kanale dodałam konkurs z możliwością wygrania okularów firmy Premium za 1500 zł. Także myślę, że Instagrama warto obserwować, ale my już kończymy naprawdę te ogłoszenia i przechodzimy sobie dużo tych informacji dotyczących promocji. Także ja od tygodnia, myślę, robiłam porządny research sieci. Przeglądałam wszystkie możliwe strony, które mogły akurat napisać o promocji, podać dokładne, oficjalne daty, bo domysłów było sporo. Ale ja szukałam takiej sprawdzonej informacji, żebym mogła dla Was nagrać film rzetelny, w którym przekażę Wam całą dokładną wiedzę i nie pomylę się w żaden sposób. Także w końcu wczoraj udało mi się znaleźć artykuł, w którym były podane daty. Później chciałam to potwierdzić różnymi screenami, czytałam na różnych grupach makijażowych na Facebooku, na różnych Instagramach. No i jest, znam już oficjalną datę, mam zdjęcie, mam screena zdjęcia z gazetki Rossmanna, także myślę, że jest to na pewno potwierdzona informacja. Tutaj wrzucam Wam dla potwierdzenia screena, którego zrobiłam, żeby nikt mi nie zarzucał, że coś sobie wymyślam. No i słuchajcie, już oficjalnie wiemy, że od 19 kwietnia tego roku, oczywiście do 30 kwietnia, będzie oficjalna promocja dla wszystkich klubowiczów.
Będziemy mogły sobie kupować kosmetyki minus 55% taniej, także to jest właśnie ta oficjalna data. Ale jak pewnie wiecie, w tamtym roku Rossmann zrobił coś takiego jak promocja VIP. Dla takich stałych klientów, którzy często kupują kosmetyki z działu makijaż w Rossmannie, jest możliwość zrobienia zakupów wcześniej, zanim zejdą się do Rossmanna wszystkie tłumy, zanim zaczną dziewczyny się bić o kosmetyki, to dla tych, że tak powiem, VIP-ów jest właśnie promocja wcześniej, 2-3 dni wcześniej. Tak to było bodajże rok temu, tak to było pół roku temu, no i teraz promocja VIP-owska ma być podobno od 16 kwietnia. Mówię podobno, ponieważ ta informacja nie będzie pewnie nigdzie przez Rossmanna ogłoszona oficjalnie. Pewnie tą informację dostaną tylko ci, którzy są tymi VIP-ami, którzy często i sporo kasy wydają na kosmetyki w Rossmannie. Także 16 podobno będzie promocja dla VIP-ów. Będzie trwała tak samo jak pewnie w pół roku temu i rok temu te 2-3 dni. No i od 19 rusza znowu ta wielka promka dla wszystkich. Pewnie jesteście ciekawe, jak będą wyglądały dokładne zasady promocji, ile kosmetyków będzie można kupić, czy będą jakieś limity, czy trzeba kupić 3 różne rzeczy, czy może można kupić 3 te same podkłady, tak dla zapasu, bo jak wiecie, pewnie macie jakiś swój ulubiony podkład, no i wiele z dziewczyn pewnie miałoby ochotę kupić go w ten jeden dzień w zapasie, w ilości 3 czy 4 butelek, żeby mieć na cały rok, no ale niestety często Rossmann wprowadza właśnie te ograniczenia. Jeśli znajdę tą informację, jeśli będę tego pewna, bo na razie są tylko domysły, jak to będzie wyglądało, to na pewno dam Wam znać. Myślę, że wtedy, kiedy będę miała informację potwierdzoną, nagram jak najszybciej film na YouTube, jak najszybciej będzie montaż, jak najszybciej będzie publikacja i pojawi się oczywiście na moim kanale, także jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to naprawdę gorąco zachęcam, bo myślę, że warto. Tym bardziej, że jeśli polujecie na te promocje rossmannowskie, to ja w tamtym roku nagrałam bodajże 7 filmów o promocji w Rossmannie, te pół roku temu. Rok temu też było trochę tych filmów. Często nagrywam filmy typu co polecam kupić na promocji. W tym roku też planuję nagrać film, w którym pokażę jeden produkt, który jest takim must have'em, który sprawdzi się u każdej dziewczyny i moim zdaniem naprawdę trzeba go kupić. Ja już wiem, jaki to jest kosmetyk, jest naprawdę tani, w promocji wychodzi super, super tanio. Także no, subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco z Instagramem, z moimi instarlacjami, bo tam informuję o wszystkich najważniejszych rzeczach. Ja dzisiaj już dłużej nie męczę. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie o Rossmannie, a może nie o Rossmannie, może jakimś innym filmie na moim kanale. A także nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!